Takich tłumów sala widowiskowa Centrum Kultury i Promocji dawno już nie widziała. Ponad 700 osób, transparenty, balony, wszechobecny dobry nastrój. Tak wyglądała konwencja wyborcza Piotra Czubińskiego i Stowarzyszenia Lubię Kraśnik.
Specjalnym gościem tego wieczoru był Wojciech Wilk, poseł Platformy Obywatelskiej, szef powiatowej PO, która w tych wyborach samorządowych tworzy komitet konkurujący z Lubię Kraśnik.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konwencję i pozwolicie Państwo, że na wstępie pozdrowię Państwa od konkurującego, ale konkurującego bardzo pokojowo Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej.
Jednak pomimo wyborczej konkurencji nasz poseł poparł kandydaturę Piotra Czubińskiego.
I takim dobrym gospodarzem jest burmistrz Piotr Czubiński.
Do stanowiska burmistrza Kraśnika w kolejce ustawiło się 4 kandydatów, ale tylko jeden z nich obejmie ten urząd. To od nas wyborców zależy, jaką przyszłość dla miasta wybierzemy. Czy obierzemy drogę niepewnych obietnic, czy pewną i sprawdzoną drogę, drogę rozwoju i inwestycji. Dla ponad 700 osób zgromadzonych 14 listopada w sali widowiskowej Centrum Kultury i Promocji jasne było i jest, kto ma wyznaczyć kierunek, którym podążać będzie nasze miasto przez następne 4 lata.
Doskonale wiecie, dlaczego oddacie swój głos na Piotra.
Sądzę, że jest bardzo dobrym gospodarzem i doskonale pracuje, umie pracować w zespole.
Zgadza się? A pan?
Ja dlatego, że Piotr Czubiński to aktywny człowiek, a nie polityk siedzący za biurkiem. Wiem o tym między innymi z rajdów rowerowych do Lwowa.
Zgadza się. Proszę Państwa, mówi się o tym, że młodych ludzi polityka nie interesuje, że młodzi ludzie wybory mają z tyłu za sobą. Ile masz lat?
18.
Czy to będą twoje pierwsze wybory?
Tak.
I na kogo zagłosujesz?
Na pana Piotra Czubińskiego.
Dlaczego?
Ponieważ uważam, że ma świetny kontakt z młodzieżą i pomaga nam w realizacji naszych celów.
Potem przyszedł czas na wystąpienie gospodarza konwencji burmistrza Piotra Czubińskiego.
Przed nami jest kwestia na przykład tego, co ma być głównym sztandarową inwestycją najbliższych 4 lat. Odpowiadam dwie rzeczy. Jeśli chodzi o dalszy rozwój bazy turystycznej, zróbmy akwapark. Jest on na wyciągnięcie dłoni, bo mamy doskonałą bazę, którą trzeba jedynie unowocześnić. I jest to realne. Tak jak 4 lata temu mówiłem o obwodnicy, tak jak wcześniej mówiłem o zalewie, to jeśli z tej strony, z tego miejsca, z moich ust pada takie zobowiązanie, to po to, proszę Państwa, żeby zawrzeć umowę. Jeśli Państwo mnie wybierzecie, a gorąco w to wierzę, będzie to zrobione. Ale jest jeszcze jedno zadanie. Myślmy o tym, jak zorganizować nowe miejsca pracy.
A nowe miejsca pracy w Kraśniku są możliwe dzięki strefie ekonomicznej. Tego jeszcze teraz nie widać, ale 4 lata to jest dobry moment na to, żeby po 4 latach powiedzieć: sprawdzam, jak wyszło zagospodarowanie strefy, a tam mogą pojawić się miejsca pracy. Ja ostrzegam tych, którzy grają podziałem miasta, żeby nie spowodowali kiedyś tego, że to miasto autentycznie się podzieli. Póki będę burmistrzem, nie pozwolę na to, aby jedną dzielnicę rozgrywano przeciwko drugiej. Kraśnik jest jeden, ma jednego gospodarza i powinien mieć wspólne cele.
Podczas niedzielnego spotkania zaprezentowali się również kandydaci do Rady Miasta z list Stowarzyszenia Lubię Kraśnik. Ponad 40 ludzi, których celem jest praca dla Kraśnika. Jeszcze tylko wspólna fotka i czas na rozluźnienie i zabawę.
Słoneczne cztery, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty.
Nie zapominajmy jednak, że wybory to poważna rzecz, więc na zakończenie trochę podniosłego nastroju, nutka zadumy i patriotyzmu.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych pól i stepów, nasz początek, nasz rodowód, ten od Piasta, Kraka, Lecha, długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.